Jak w Columbus wygląda proces przygotowania instalacji fotowoltaicznej do pięćdziesięciu kilowatopików dla klienta biznesowego? Nazywam się Sergiusz Kurdybacha i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam więcej na ten temat. Na początek warto zaznaczyć, że instalacje dzielą się na trzy typy. Ma to bezpośredni związek z ustawą o odnawialnych źródłach energii. A mowa tu o mikroinstalacjach, czyli instalacjach do pięćdziesięciu kilowatopików, małych instalacjach od pięćdziesięciu kilowatopików do jednego megawatopika i dużych instalacjach powyżej jednego megawatopika. Właściciele takiej instalacji mogą zostać przyłączeni jako prosumenci lub jako wytwórcy. Prosument to podmiot, który jednocześnie konsumuje oraz wytwarza energię elektryczną na swoje potrzeby, a produkcja, mówimy tutaj o produkcji energii, nie stanowi jego przeważającej działalności gospodarczej. Prosumenci rozliczają się wyłącznie na podstawie umowy kompleksowej, czyli umowy sprzedaży i dystrybucji zawartej z reguły z jednym z pięciu operatorów. W takim przypadku operator jednocześnie pełni rolę sprzedawcy energii oraz odpowiada za jej przesył do odbiorcy końcowego. Sprzedaż nadwyżek w tym przypadku odbywa się w oparciu o rynkowe ceny energii z miesiąca poprzedniego, która jest publikowana na stronach P S E. A wytwórca to podmiot wytwarzający energię elektryczną z odnawialnych źródeł energii, który przede wszystkim zużywa ją na bieżące potrzeby, czyli na autokonsumpcję, a ewentualne nadwyżki wprowadzane do sieci sprzedaje po cenach określonych raz na kwartał przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Sytuacja taka ma miejsce, gdy zostanie rozdzielona umowa sprzedaży od umowy dystrybucji, czyli zakup energii zakontraktowany jest ze spółką obrotu nie należącą do lokalnego operatora systemu dystrybucji. Trochę teorii już za nami, dlatego czas powiedzieć o tym, jak do procesu budowy mikroinstalacji biznesowych podchodzi Columbus. Zacznijmy od umowy. Umowa obejmuje nie tylko sprzedaż i montaż instalacji fotowoltaicznej, ale również realizację takich prac jak projekt koncepcyjny, wizja przedmontażowa, koncepcja wykonania montażu, uzgodnienie projektu z rzeczoznawcą do spraw przeciwpożarowych, wsparcie klienta w pozyskaniu finansowania oraz zgłoszenie instalacji do P S P i operatora systemu dystrybucyjnego. Nasze działania rozpoczynamy od audytu technicznego i dopasowania mocy instalacji do potrzeb danego klienta w oparciu o jak najwyższy stopień autokonsumpcji obiektu. Po podpisaniu umowy przechodzimy do zebrania informacji dotyczących możliwości wykonania prac w miejscu montażu oraz stworzenia projektu koncepcyjnego. Następnie inspektor przeprowadza wizję przedmontażową między innymi w zakresie specyfikacji komponentów, planu umiejscowienia modułów fotowoltaicznych, jak i falownika, możliwość wpięcia instalacji do rozdzielni, rekomendowanych rozwiązań przeciwpożarowych i systemów bezpieczeństwa, określenia i uzgodnienia stanu wizualnego dachu, dobrania odpowiedniego systemu montażowego Oraz konieczności przeprowadzenia ponadstandardowych prac na terenie obiektu. Na podstawie protokołu z wizji przedmontażowej sporządzamy koncepcję wykonania montażu, która po uzgodnieniu z rzeczoznawcą do spraw przeciwpożarowych zostaje przekazana klientowi wraz z ewentualnym cennikiem usług dodatkowych. Jest to kosztorys ostateczny inwestycji. Następnie przygotowujemy i montujemy instalację obejmującą wybrane komponenty z zachowaniem najwyższych standardów montażowych oraz szkolimy klienta z jej obsługi. Oczywiście klienci mogą rozbudować, uzupełnić swoją mikroinstalację o dodatkowe produkty, takie jak inwerter hybrydowy, system Backup Ready lub magazyn energii, ale o nich powiemy w jednym z następnych odcinków naszej serii. Do zobaczenia!